Witam, witam. Dzisiejszym bossem będzie Golin. Przedstawiam wam tego bossa. Idziemy, miasto Muroria, idziemy do krasnoludów. Żeby zrobić tego bossa, musimy zrobiony mieć quest z krasnoludami. Jest to jeden z questów fabularnych, które będziemy robić przy okazji, wykonując całą fabułę. I wtedy będziemy mogli sobie na tego bossa chodzić kiedy chcemy, jak chcemy. Więc idziemy tutaj, chodzimy do dziury, przechodzimy przez, przez bramkę i mamy portal z bossem. Chodzimy i sprawdzamy, czy jest boss. Akurat zabiliśmy bossa, pomogliśmy Gegorowi, Gegorowi siódmemu. Okej, dobra. I co z tego bossa wypada? To tutaj jest cała statystyka, jakie są to itemki. Pójdziemy sobie do miasta i sprawdzimy, co jest ile warte. Dobra, jesteśmy na rynku i sprawdźmy sobie, co jest ile warte. Brązowy grzyb, butelka zdrowia. Ogólnie szarych przedmiotów nie będę w ogóle sprawdzać, bo wydaje mi się, że one nie są zbyt dużo warte. Ale możemy sprawdza-, sprawdzić unikatowy przedmiot, czyli hełm. Hełmy. Hełm Golina. Ile taki przedmiot kosztuje? cztery miliony. No to już coś, coś to jest. Nie? Taki przedmiot jest dostępny od pięćdziesiątego piątego levela, żeby go ubrać. Oprócz tego mamy srebrny pierścień. Srebrny pierścień, który jest warty, nic nie jest warty. Żelazna tarcza prawdopodobnie też nie jest nic warta. No sto dwadzieścia ka. No ale to chyba ktoś ją wystawił tak, tak z głupoty, bo widzę, że, że nie ma żadnych innych. Więc tak naprawdę tylko hełm jest coś warty. Tak, no i tak wygląda ten bosik, więc do następnego.